Witajcie widzowie, z tej strony Michalgames jeden, paczka od widza o imieniu Piotr. Nazwiska nie, nie zdradzam. Jakaś karta z Brawl Stars, dziękuję mocno. Ale dlaczego jest taki kadr? Bo już mówię, ładuje mi się telefon. A poza tym Piotr niedługo będzie miał swój własny kanał i jest dzisiaj tutaj ze mną. Przywitaj się.
Siema.
No, a więc to Peter. Tak go nazywamy. Dobra, jest tutaj paczka z moim imieniem dla Michała, bo po nazwie kanału można się spodziewać. Koperta, taśma. No, kartę już pokazałem, gdyby co. I nie musisz szeptać tutaj.
A.
A, taśma jest. Ja to odpakuję na cięciu, bo...
Dwa dni to robiłem.
No, a więc musi być spoko. A więc...
A kopertę to nie wiadomo, w koszu znalazłem. <laughs>
Aha, okej. Chyba żart. Dobra, ja robię cięcie. Dobra, tutaj wy, wyciągam już właśnie jakiś list.
Pomóc ci?
Nie trzeba, już.
No, a karty wyjąć ci?
Dobra, zdradziłeś widzom, to jest...
Co?
Oj, ja... Dobra. Widziałem początek. Słupek. No, to dajcie, to dajcie. Od Iroxa, no normalnie będziesz się nazywał Irox, jak tak pamiętam. Daj suba dla Michalgames jeden. Propozycja na kanał Michal Plus lub Michal Super. No to będzie kiedy ja ten, kiedy ja stworzę sobie następnego maila. Ha. Pro, pro, po,
Propozycja.
propozycja na film Roblox Minecraft Brawl Stars. Co tam jeszcze mamy? I dwa, dwie karty Brawl Stars, Rosa i Penny. Masz super kanał. Pozdro. Dobra, to
Jest nawet, yy, <clears throat> jest profil.
dwudziestego października kolejna paczka. Dobra. Podpis. Fajnie. Tutaj jest ogólnie no logo.
Logo twoje.
No i, no i jeszcze pokażę te karty z Brawl Stars, najnowsza edycja, jaką można w sklepiku szkolnym kupić.
I karty jeszcze są u mnie. I,
I jeszcze jedna dołączona karta, którą już pokazywałem, no.
i wodne Rico.
No, tak ona wygląda. Ja jeszcze przejrzę sobie szybko ten materiał, jak to było.
A i ja jej polecam, yy, gdzieś tak za dwa miesiące lub trzy będzie mój kanał Irox yy, Plus i Irox Games. Polecam.
No, ja też polecam na tym filmie, w tym miesiącu czy tam tygodniu, W którym ten kanał się pojawi, podam linka do pierwszego filmu, zasubujcie i ogólnie za, zaraz skończę to odcinek, tylko podsumowanie. Co my tutaj weźmiemy? Koperta,
A i do moim...
karty, karty Brawl Stars, jakaś taśma. Kurczę, karta się przykleiła. I następna, dobra, naraz tą taśmą. List i ogólnie jakiś fan art, ogólnie to i to, powiedzmy, fan art i list w jednym. A więc bardzo dziękuję Ci, Irox, czyli że też Peter, za ogólnie oglądanie tego.
No.
Trzymajcie się, a ja sobie może pogram na tym padzie ślicznym w następnych odcinkach.
Klikajcie suba. Klikajcie suba, klikajcie.
A dzwonek będzie niedługo dostępny. A więc też lajka dajcie, proszę. Bo Irox daje, cała moja klasa daje. Może się pojawi film z wycieczki, kto wie? Bo niedzie...
W poniedziałek.
Bo może w poniedziałek będzie, może nie. Zależy, czy wezmę ze sobą telefon. A więc trzymajcie się, ja dłużej nie przedłużam, bo to i tak pięć minut już trwa. Nara.